Cześć, witajcie na kanale Czarnego Kota. Skoro kliknęliście w ten filmik, to już wiecie, że zagrałam w Genshin Impact. Trochę jestem z tym spóźniona, wiem, wszyscy zaczynali grać w październiku, w sumie to ja też wtedy grę ściągnęłam, ale okazję, by pograć, miałam dopiero teraz. Zapraszam na moje podsumowanie z pierwszych trzydziestu poziomów w Genshinie. W ramach wstępu, czym jest Genshin Impact? To darmowa chińska gierka w tematyce fantasy z bardzo dużym, otwartym światem, trochę inspirowanym Zeldą, grafiką w stylistyce anime z dynamicznym systemem walki, wypuszczona multiplatformowo na konsole, pecety i smartfony. Ogromny hype wokół Genshina był ciężki do niezauważenia, a pierwszy dłuższy kontakt z Genshinem miałam wtedy, gdy zaczęłam przesłuchiwać na YouTubie soundtracku z gry. Przedstawię Wam teraz moje plusy i minusy tej gierki z perspektywy stosunkowo nowego gracza. Nie będę się rozpowiadać tutaj o endgame'ie, bo tam jeszcze nie dotarłam. Nie przedłużając, lecimy z plusami. Otwarty świat i wolność eksploracji. Sam świat jest naprawdę imponujących rozmiarów i do tego cały czas się powiększa. Dawno w żadnej grze tak świetnie nie bawiłam się po prostu biegając od krzaka do krzaka, od drzewa do drzewa i od moba do moba. Jeśli jesteście fanami eksploracji, to samo to powinno być dla Was wystarczającym powodem, by Genshina spróbować. Do tego w otwartym świecie często napotykamy różne zagadki, czy to słowne, czy po prostu miejsca, które ewidentnie wskazują na to, że coś specjalnego może się tu kryć. Jeśli tylko zgadniecie, co należy zrobić, by do tego czegoś się dostać. Mamy tutaj także inne elementy typowo zręcznościowe, które na przykład wymagają od Was odpowiedniego zarządzania staminą bohatera, by dojść do różnych skarbów. Czasem jest to po prostu skrzynia, a czasem są to chociażby zioła, które rosną tylko na szczytach najwyższych gór. Możemy też wdrapywać się na przykład na drzewa, po to by zebrać jaja ptaków. Ta wolność w eksploracji łączy się z kolejnym plusem, o którym muszę powiedzieć. Genshin jest pełen różnych systemów, które bardzo umilają rozgrywkę. Gotowanie, alchemia, system reputacji czy osiągnięć. W grze często też łapałam się na tym, że myślałam sobie, ale byłoby fajnie, gdyby to zadziałało. Robiłam to w ramach testu oczywiście i to faktycznie działało. Twórcy dali graczom naprawdę wiele fajnych mechanik, o których my jako gracze kiedyś mogliśmy tylko pomarzyć.
Tutaj, żeby za dużo nie spoilerować, mogę powiedzieć, że możemy na przykład polować na ptaki, łapać ryby pływając w wodzie, niszczyć różne elementy otoczenia w celu zdobycia surowców, napędzać wiatraczki z pomocą żywiołu powietrza i myślę, że to dobry moment, żeby przejść do żywiołów. Tego, jak ze sobą współpracują oraz tego, jak działają przeciw sobie. Tarcze z drewna możemy najefektywniej niszczyć, podpalając je, a tarcze z kamienia najlepiej rozbić żywiołem ziemi. Gdy przeciwnik stoi w wodzie, rzucenie na niego zaklęcia mrozu spowoduje, że całkowicie zamarznie. Są to takie małe rzeczy, a w trakcie gry sprawiają bardzo dużo radości. System żywiołów jest naprawdę nieźle opracowany i zapewne będziecie mieli z nim dużo zabawy. Następna na myśl przychodzi mi grafika. Wiem, że jest stylizowana mocno w klimatach anime. Dla niektórych może wydawać się wręcz cukierkowa, ale naprawdę jest przyjemna dla oka. Gra została stworzona na silniku Unity i muszę przyznać, że jest naprawdę nieźle zoptymalizowana. Odpaliłam Genshina na telefonie w ramach testu i powiedzmy, że mam standardowy smartfon ze średniej półki cenowej i nawet na nim gra śmigała naprawdę fajnie, na stałych trzydziestu F P S-ach. Jeżeli chodzi o efektywność, to oczywiście odbiega ona od tego, co możemy zobaczyć na konsoli czy pececie, ale dalej jest bardzo przyjemne. Najbardziej urzekło mnie to, jak zachowuje się światło. Zachody i wschody słońca są po prostu przepiękne. Walki wyglądają bardzo imponująco, choć dla mnie są trochę zbyt napakowane błyskami i ogólną ilością efektów podczas używania skilli, ale to oczywiście zależy od osoby. System walki ogólnie przypadł mi do gustu. Mamy możliwość ustawienia swojej drużyny składającej się z czterech bohaterów, gdzie każdy z bohaterów może specjalizować się w innym żywiole, co oczywiście przyczynia się także do robienia najróżniejszych kombosów. Walka konkretnymi typami broni również mi się podobała. System wspomagania celowania troszkę mi przeszkadzał, jednak jestem przyzwyczajona do grania bez takich rzeczy, ale rozumiem, że na telefonie i konsoli może to być bardzo przydatne. Na koniec pozytywów wspomnę jeszcze o soundtracku, który bardzo trafił w moje gusta i po prostu pasuje do tego świata. Wydaje mi się, że powiedziałam o tych najbardziej kluczowych elementach gry, które mnie urzekły, więc może przejdźmy do tej gorszej części. Po pierwsze, główny bohater bądź bohaterka. Na starcie wybieramy postać, która w porównaniu do postaci, które później dostajemy, niezależnie czy za darmo, czy z naszych wishy, do których jeszcze wrócę, jest po prostu strasznie słaba. Jesteśmy fabularnie protagonistą, całkiem silnym protagonistą, a jeśli chodzi o rozgrywkę, to osobiście jak najszybciej starałam się pozbyć Travelera z mojej formacji. Jest to strasznie denerwujące, bo nie czułam z tej postacią szczególnej więzi, nie używałam jej praktycznie wcale, a używałam jej głównie dlatego, że była niezbędna dla mnie w trakcie eksploracji, bo nie posiadam innej postaci z tego żywiołu. Oraz gra na siłę przełącza nam widok z postaci, którą aktualnie gracie, na Travelera w trakcie questów i cutscenek. I nie mam za złe twórcom tego, że fabuła kręci się wokół tej jednej postaci, ale skoro ma być to jakiś lokalny bohater, to może niech chociaż trochę będzie przyjemniejszy do grania. Po drugie, system formacji. Gdy mówiłam o systemie walki, wspomniałam, że przełączanie się między bohaterami pozwala robić nam kombosy i to mi się podoba. Więc co mi się nie podoba? To, jak nienaturalne jest to rozwiązanie. Biegamy głównie jedną postacią, jakąś naszą ulubioną postacią do walki czy eksploracji, a pozostałe trzy postaci wiszą w formacji w domyśle i gdy się na nie przełączamy, nasza postać znika i pojawia się na jej miejsce inna. Oczywiście przyzwyczaiłam się do tego, domyślam się, że bieganie formacją czterech postaci naraz byłoby zapewne bardzo obciążające dla sprzętu, jednak dalej gdzieś mi to nie pasuje i przeszkadza. Trzecim negatywem, który no nie będę ukrywać, zabolał mnie, gdy się o nim dowiedziałam, jest fakt, że są postaci, które możemy zdobyć tylko przez pewien krótki okres czasu. Być może twórcy z rozwojem gry coś zmienią w tej kwestii, ale podejrzewam, że mogłoby to zmniejszyć przychód, bo gdy już szansa zdobycia waszej wymarzonej postaci się pojawia, to gracze chętniej postanawiają zainwestować w grę. Jeżeli chodzi o system gaczy ogólnie, czyli tego, że zdobywamy postaci z przywołań, to tylko ten fakt mi przeszkadza, że są ograniczenia w kwestii tego, których bohaterów z całej puli możemy zdobyć w określonym momencie. Jako gracz free to play trzeba chwilę poświęcić na uzbieranie na przywołania, ale nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo. Być może na daleko posuniętym endgame'ie będzie mnie bolał fakt, że nie mogę tak łatwo zdobywać bohaterów, ale na razie czuję się z tym ok.
Zdaję sobie sprawę z faktu, że wiele osób narzeka na system żywicy, czyli surowca, który pozwala Wam na pozbieranie nagród z bossów czy dungeonów, w których możemy zdobywać materiały. Surowiec ten odnawia się chyba szesnaście godzin do maksimum, ale ja nie gram w Genshina na tyle, by mi to przeszkadzało. Gdy mam walutę, to idę ją wykorzystać. I w sumie dobrze, bo nie próbuję spędzić wielu godzin na farmieniu. Swoją drogą te właśnie żywice możecie także wykorzystywać ze znajomymi w trybie co-op, tworząc wasze wspólne formacje do czterech graczy. Wydaje mi się to fajnym dodatkiem i najlepszym elementem trybu multi. W trybie tym nie możecie robić questu i rozmawiać z N P C-ami, także trzeba to brać pod uwagę. Ten tryb jest dosyć biedny, ale kto wie, może twórcy zaskoczą nas jakimś jego rozszerzeniem. Jako podsumowanie, bo mogłabym jeszcze i godzinę mówić o tym, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. Gra jest za darmo. Za darmo dostajemy tytuł kompletny, w którym nie ma zawartości zablokowanej przez pieniądze. Pieniądze włożone w Genshin mogą ułatwić progres, bo wypadnie Wam lepszy bohater, czy będziecie mieli tych bohaterów po prostu więcej, ale możecie też zdobywać bohaterów bez inwestowania, po prostu zajmie Wam to dłużej. Chociaż jeśli chodzi o przywoływanie bohaterów, inwestując realne pieniądze, to jest to rozrywka bardzo droga, jeśli zależy Wam na konkretnym bohaterze. Dużo bardziej opłaca się kupić błogosławieństwo za pięć dolarów, które daje Wam codziennie przez miesiąc trochę waluty premium, czy przepustkę, która w wersji rozszerzonej kosztuje chyba piętnaście dolarów i resetuje się co miesiąc. W grze także nie spotkałam się z bugami, co w dzisiejszych czasach jest często największą bolączką dużych tytułów. Genshin jest naprawdę dopracowany pod tym kątem. Sam fakt, że gra jest za darmo, sprawia, że warto chociażby go przetestować. Ale podejdźcie do tej gry tak, jakbyście dostali za darmo coś fajnego, nie nastawiajcie się na negatywy. A podejrzewam, że wielu z Was będzie miało kawał świetnej rozrywki i tak tylko przypomnę, ale za darmo. W Genshin Impact na pewno zostanę na dłużej i namiętnie będę wyczekiwać aktualizacji. Chociaż jeszcze bardzo dużo kontentu przede mną. To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj poopowiadać. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego tytułu, to jak zwykle zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Możecie też napisać mi, jakie materiały chcielibyście jeszcze zobaczyć na moim kanale. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia lub dobrej nocy.